Witam Państwa serdecznie. Gościmy dzisiaj u wójta gminy Gostynin, pana Edmunda Zielińskiego, w licznym gronie, jak Państwo widzą, a tematem dzisiejszej rozmowy będzie konkurs reymontowski. Pytanie pierwsze, które chciałabym skierować do pani dyrektor Anny Wojciechowskiej. Pani dyrektor, wybór szkoły nie był wyborem przypadkowym. Na pewno długo zastanawialiście się nad nadaniem imienia szkole. Jak z perspektywy lat, już po uczestniczeniu w kilku tych konkursach, widzi Pani właśnie konkursy reymontowskie?
Dzień dobry Państwu. Powiem tak, kiedy w Solcu powstała nowa szkoła, a było to w 2000 roku, nie ukrywam, że mieliśmy dylemat, kogo wybrać za patrona tej szkoły i padła decyzja, że będzie to Stanisław Władysław Reymont. Dlaczego? Dlatego, że szkoła nasza to wieś, prawda? A Reymont noblista, piewca polskiej kultury, piewca i fantastyk po prostu polskiej wsi. W związku z tym był to Reymont. I od tego momentu, tego 2000 roku właściwie zaczęła się, powiem, nie tyle może współpraca, co przygoda z Kanadą, z naszymi tutaj gośćmi, którzy dzisiaj u nas są w Solcu i w gminie Gostynin. I od tego momentu mamy wspaniałe doświadczenia, ponieważ należymy do wielkiej rodziny reymontowskiej, która zrzesza wszystkie szkoły reymontowskie z terenu całego kraju i bierzemy udział w konkursach reymontowskich. Co nam te konkursy dają? No oprócz tego, że dzieci wspaniale tutaj propagują Reymonta, to nagrody, które są w tym konkursie zdobywane, pierwsze miejsca, to jest wyjazd właśnie do Kanady. I chciałam powiedzieć, że o tyle jestem dumna, ponieważ nasza szkoła Solec dwa razy już zajęła pierwsze miejsce i nasze dzieci dwa razy mogły w tych wspaniałych wyprawach uczestniczyć.
A dla nich jest to niesamowite przeżycie.
Niesamowite jest to, powiedziałabym, właściwie podróż życia, bo domyślam się, że niejednego no nie byłoby stać na to, żeby kiedyś tam w życiu może zafundować sobie taką wyprawę do Kanady.
Pani Katarzyno, kolejne pytanie kieruję właśnie do pani Smyczyńskiej. Jak wyglądają z pani punktu widzenia przygotowania do konkursu? Macie osiągnięcia, już pani dyrektor wspomniała, że spore, ale może coś więcej na ten temat.
Najpierw szukamy odpowiedniego tekstu i z różnych powieści Reymonta, chociaż no, moim uczennicom do tej pory najbardziej odpowiada powieść Chłopi.
I w tym roku no, Natalka też recytowała fragment Chłopów. Ilonka Lewandowska, która w 2008 roku no, zajęła pierwsze miejsce, też recytowała fragment Chłopów, a Aleksandra Wojciechowska, która w ubiegłym roku też zajęła drugie miejsce, ale ponieważ licealistki bardzo słabo wypadły i nie zostały zakwalifikowane, to ta nagroda została przelana na gimnazja i dzięki temu Ola mogła też zwiedzić no, piękną Kanadę. Ola inaczej wybrała taki mniej znaną powieść Wampir Reymonta. No, po wybraniu tekstu no, uczennice muszą go nauczyć się na pamięć, ale potem ćwiczymy. Ćwiczymy modulację głosu, ćwiczymy dykcję. No, tych prób jest dosyć dużo. Reymont jest pisarzem niełatwym. Zresztą gwara chłopska też nie jest łatwa do opanowania, ale skoro odnosimy sukcesy, Natalka w ubiegłym roku, bo ona już ze szkoły podstawowej była typowana przez panią Ewę Nyckowską, udało jej się trzecie miejsce zająć. Więc no, odnosimy sukcesy i cieszymy się, że dzieci chcą się tego uczyć i chcą no, propagować, promować Reymonta, no a w związku z tym naszą szkołę.
Czyli mimo tego, że jest trudno, to i tak macie wielkie sukcesy.
Tak.
Natalka, jak wyglądał twój pobyt na konkursie? Który raz w ogóle brałaś udział? Coś od siebie powiedz, jak się czułaś tam?
No ja obecnie byłam trzeci raz na takim zlocie szkół reymontowskich. W tamtym roku, tak jak pani Kasia powiedziała, zajęłam trzecie miejsce. No, było naprawdę, podobało mi się. Bardzo fajnie to zorganizowane zostało. No naprawdę.
A miałaś tremę?
No trema zawsze jakaś jest, ale ona jednak pomaga w tym recytatorstwie.
I mimo wszystko wychodzi świetnie.
Tak, staram się jak najbardziej.
Iza, ty byłaś pierwszy raz na konkursie. Co utkwiło ci w pamięci? Co najbardziej zapamiętałaś? Co ci się najbardziej spodobało?
Najbardziej spodobała mi się wieczorne ognisko. No, tak fajna była atmosfera.
Poznałaś nowych kolegów, nowe koleżanki?
Tak.
A w czasie występu bardzo się denerwowałaś?
Nie.
Wszystko poszło świetnie, tak? Byłaś zadowolona ze swojego występu? No to się cieszę. Pani Ewo, skąd wzięła się Fundacja Reymonta?
Dzień dobry Państwu. Fundacja Reymonta powstała w Kanadzie, w Toronto w 1978 roku, ale zaczym fundacja powstała Polonię kanadyjską przed Przed rządem kanadyjskim reprezentuje Kongres Polonii Kanadyjskiej. I wówczas przy Kongresie Polonii Kanadyjskiej działała Rada Edukacyjna, która zajmowała się w pewnym sensie oświatą, ale był pomysł założenia czegoś innego, żeby się zajmowała oświatą, edukacją młodzieży, żeby ten język polski nie zaginął na emigracji. I w związku z tym powstała Fundacja Reymonta. Skąd się wzięła nazwa Reymonta? Przed założeniem zastanawiali się, Rada zastanawiała się, kogo mają wybrać pośród słynnych Polaków na patrona swojej fundacji. I zdecydowali, że Władysław Reymont jest najbardziej, to jest oczywiście to jest noblista i nazwa fundacji właśnie padła na Władysława Reymonta. A teraz powiem kilka słów o fundacji. Fundacja jest zarządzana przez 15 kuratorów. Z 15 kuratorów jest wybierany zarząd fundacji. Jeżeli chodzi o konkurs recytatorski, to od początku, od powstania fundacji konkurs działał. W tym roku mieliśmy w 2011 po raz 41 raz był organizowany konkurs recytatorski. I jak wiemy, rok 2000 był ogłoszony rokiem reymontowskim i pan wójt z Lipiec Reymontowskich nawiązał współpracę z bliźniaczą fundacją z Władysława Reymonta z Toronto. Nasz prezes fundacji, pan Kazimierz Chrapka, był po raz pierwszy, odwiedził Lipce Reymontowskie w 2003 roku i ta współpraca rozwijała się, owocem czego po raz pierwszy w 2005 roku laureatka na konkurs recytatorskiego z Toronto przyjechała na konkurs do Polski i od 2005 roku co roku jest po prostu ta wymiana jest organizowana. Dzieci z Kanady przyjeżdżają do Polski, a i odwrotnie.
Czyli głównie chodzi o to, żeby kultywować tradycję, żeby język polski nie zaginął.
Tak, a oprócz tego fundacja, oprócz, że się zajmuje konkursem recytatorskim, również rozdziela stypendia. To jest taka dwupłaszczyznowa praca. Na wiosnę mamy konkurs recytatorski, na jesień mamy stypendia, które są udzielane polskiej młodzieży, Kanadyjczykom polskiego pochodzenia. I pewne tam kryteria są do przyznawania.
Dziękuję za tą obszerną informację.
Dziękuję.
Karolina, jak wygląda nauka w Twojej prowincji?
Dzień dobry Państwu. W Kanadzie dzieci od czwartego roku życia zaczynają przedszkole, to trwa 2 lata. Potem podstawowa szkoła trwa 8 lat i tam ja znaczy mieszkam w Mississaudze, tam w Ontario i uczymy się, podstawowy język to jest właśnie angielski, a w szkołach także się uczymy francuskiego. A potem szkoła jest średnia, która trwa 4 lata i tam także się uczymy francuskiego, angielskiego. Możemy też i wybrać na przykład hiszpański czy włoski. Tak jest, że każdy rok jest podzielony na dwa półrocza i w pierwszym półroczu się ma cztery kursy.
Codziennie się przychodzi do klasy i na przykład co klasa inny nauczyciel jest i inne osoby, tak żeby po prostu się dzieci za bardzo nie przyzwyczajały do nauczycieli. I potem w następnym półroczu jest właśnie tak samo, że się znowu klasy zmieniają, dzieci się zmieniają i nauczyciele też. A po tych 4 latach składa się papiery na studia i potem się dalej studiuje.
Czyli jest duża taka rotacja, duże przemieszczanie i nauczycieli, i uczniów.
Tak, tak.
Czy według ciebie jest to dobre?
Tak. Myślę, że jest to dobre, bo poznaje się nowe osoby zawsze, tak inaczej jest i mi się to podoba, tak.
Patryk, ty jesteś najmłodszym gościem, który przyjechał tutaj dzisiaj do nas. Ile masz lat?
9,5.
A ile lat uczysz się języka polskiego?
Może
Tak mniej więcej.
nie 5 lat.
5 lat to już bardzo długo, ale ty pięknie mówisz po polsku. Czy dla ciebie język polski w chwili obecnej jest trudny, czy już raczej tak łatwo się mówi?
No łatwo.
Łatwo się mówi. A ja bym miała taką prośbę do ciebie. Chciałabym, żebyś zarecytował fragment utworu, który przygotowałeś, bo słyszałam, że pięknie to robisz.
Dzień dobry, nazywam się Patryk, będę recytował wiersz pod tytułem Tadek Niejadek. Ja jestem dziadkiem Tadka Niejadka i właśnie biorę babcię na świadka, że ten nasz wnuczek niczego nie je. Babcia siwieje i ja siwieję. Odgrzewa w kuchni po kilka razy rosół z kluskami, marchew i zrazy. Już przez pomyłkę i kompot grzeje. Zjedz chociaż trochę. Dlaczego nie jesz? Za zdrowie babci, za zdrowie dziadka, pyszny kotlecik, pyszna sałatka. Ach, co się stało? Okropna draka! Wnuczek spod stołu dał nam drapaka. Trzymaj ten talerz, trzymaj widelec. Wnuczku, gdzie jesteś? Jest, pod fotelem. Łap go, nie mogę, zgubiłam kapcie. Wnuczku, uważaj, wpadniesz na babcię. Talerz, serweta, pół miski, taca. Wnuczku, gdzie jesteś? Stół się przewraca. Nie chcę mleka, bo z kożuchem. Nie chcę ciasta, bo za kruche. Nie zjem jajek, bo na twardo i serdelka, bo z musztardą. Precz z owsianką, precz z kaszanką i z kluskami także precz. Bo jedzenie to okropnie nudna rzecz. Nie chcę jeść, no i cześć.
Co zrobić z takim tatkiem niejadkiem? Może na pomoc wesłać sąsiadkę? Jedna za mało, zawołam cztery. Tylko spacery, tylko spacery. Słyszysz, co mówią mądre kobiety? Spacer tatkowi wróci apetyt. Laska, melonik, czapka, sweterek. No, chodź niejadku na ten spacerek. Dziadku, co mówisz? Dziadku, przed nami jest taka pani z balonikami. O, jakie ładne są te balony. Kup mi zielony albo czerwony. Jaki ci kupić? Sam niech wybierze. Ten największy. Masz, kawalerze, tylko uważaj, bo wiatr dziś wieje. Dziadku, ratunku, o, co się dzieje? Balon go porwał. Balon chłopaka? A to ci heca, a to ci draka. Ludzie na pomoc, tam nad kominem. On nic nie waży, woła drabinę. Kto nic nie waży? On nic nie waży. Dzwońcie do straży, dzwońcie do straży. I co? Nie mogą ściągnąć chłopaka. A to ci heca, a to ci draka. Komendant straży pokiwał bródką. No cóż, drabinę mamy za krótką. Strażacy płachtę trzymają w rękach. Skacz na tę płachtę, nic się nie lękaj. Puścił balonik, za chwilę spadnie. I co? W powietrzu zawisł bezrannie. Cii, teraz mówi komendant straży. Ładna historia, on nic nie waży. Jeśli natychmiast nie zje obiadu, do końca świata nie spadnie na dół. Dziadek już pobiegł do restauracji. Jeszcze nie było takiej sensacji. Pięciu kelnerów, robiąc sztafetę, wpada na metę z wielkim kotletem. Widząc ten kotlet z bramy pobliskiej, skoczył sportowiec, mistrz w rzucie dyskiem. Z ręki kelnera już talerz bierze, o rety kasza, rzuca talerzem. Jeszcze ziemniaki, jeszcze sałatka. Wszystko trafiło prosto do tatka. Zjadł kilo jabłek, cukierki zjada i powolutku na ziemię spada. Dziadek Tadzika w ramiona złapał i chciał go podnieść, lecz się zasapał. A Tadek krzyknął wesołym głosem. To ja cię, dziadku, teraz poniosę. A to ci draka, a to ci heca. Biegnie do domu z dziadkiem na plecach. Babcia ich wita na progu sieni. Wnuczku kochany, jakżeś się zmienił. Buzia jak księżyc, brzuszek jak bania, za ciasne będą wszystkie ubrania. Wszyscy z radości tańczą wesoło, a wnuk piosenkę śpiewa wesoło. Lubię mleko, bo z kożuchem, lubię ciasto, bo jest kruche, lubię jajka, bo na twardo i serdelka, bo z musztardą. Wiwat grzanka i owsianka, już nie będę mówił precz, bo jedzenie to okropnie fajna rzecz. Lubię jeść, no i cześć. Dziękuję.
Pięknie.
Patryk, ile czasu uczyłeś się tego wiersza? On jest okropnie długi i wcale nie jest taki łatwy,
No, uczyłem się przez 2-3 tygodnie, żeby tylko spróbować powiedzieć go na pamięć, ale nie tak bardzo dobrze, tylko no właśnie,
żeby zapamiętać. Ale potem ile czasu uczyłeś, tak szlifowałeś go, żeby był tak w takim pięknym wykonaniu, jak dzisiaj usłyszeliśmy?
gdzieś z miesiąc.
Z miesiąc. To i tak uważam, że bardzo, bardzo krótko, pięknie to zrobiłeś. A ty lubisz jeść?
No nawet.
Nie jesteś tatkiem, niejadkiem?
Nie tak bardzo.
Jeszcze raz muszę ci pogratulować. Naprawdę piękna to była recytacja i bardzo, bardzo długa, także jestem pełna podziwu dla twoich umiejętności.
Dziękuję.
Dominik, Karolina już opowiadała, jak wyglądała szkoła, nauka u niej. Jak to wygląda w twojej prowincji?
No to właśnie, no tak jak pani wspomniała, no my jesteśmy z dwóch różnych prowincji. Właśnie Karolina jest tutaj z Ontario, a ja tutaj z bratem jesteśmy z Quebecu. Quebec jest prowincją frankojęzyczną, a Ontario anglojęzyczna i trochę jest inny system, jeśli chodzi, jeśli w uczeniu. Czyli u nas jest tak, że jest na początku 6 podstawówki, 5 gimnazjum, 3 średniej, albo dwie, zależy jaki kierunek, i potem uniwersytet. Więc no jest 2 lata więcej. Zaczyna się pierwszą klasę od 6 lat, ale można wcześniej zacząć dla tych, co chcą. Ja na przykład zacząłem od 4 i chodziłem do takiej podstawówki.
To bardzo wcześnie.
No, to bardzo wcześnie, no ale potem no nie mogę powiedzieć, że się nie przyda.
Ale uważasz, że ten system jest dobry, że no, możesz to potem wykorzystać, jak już będziesz no, coraz starszy.
No tak, nawet, bo ja uważam, że jest dobry, bo nawet w gimnazjum już nas jakby kierują w to, co chcemy iść. Na przykład jak ktoś woli matematykę i chemię i fizykę, to może iść na takie kursy, co właśnie bardziej nacelowują go na to. A tacy, co nie wiem, co chcą iść na przykład na dziennikarstwo albo coś, to mogą iść w inny, mieć inne kursy i iść w inny kierunek. No i tak jak w Ontario, klasy są mieszane, no mieszają się ludzie i także nauczyciele. Ja uważam, że to jest dobra rzecz, bo wtedy każdy nauczyciel, którego mamy na przykład z matematyki albo z chemii, on jest jakby skupiony na tym, bo tylko to jakby robi, więc można się na przykład więcej nauczyć niż na przykład nauczyciel, który ma matematykę, polski, historię i ten.
Kilka przedmiotów.
No właśnie, bo on wtedy ma ogólne, ale nie, no nie chcę obrażać, no ale może nie jest sprecyzowany w tym.
No.
A jeżeli byś zmienił zdanie, na przykład w połowie nauki, chciałeś być na przykład dziennikarzem, ale stwierdziłeś, że a może jednak będę fizykiem czy matematykiem, co wtedy?
No, no da się, da się. Tylko to, no oczywiście trzeba trochę więcej pracy, bo to, coś się nauczyło, może się przydać, no ale no przecież nie robiło się te kursy, więc trzeba trochę jakby wrócić i na nowo robić.
Czyli trzeba mieć świadomość tego, że zmiana decyzji wiąże się też z większą ilością nauki do przyswojenia.
No też.
Dziękuję Ci. Pani Krystyno, jak wygląda współpraca z gośćmi?
Gminne Centrum Kultury współpracuje ze wszystkimi szkołami z terenu gminy Gostynin. Współpraca z panią dyrektor i ze szkołą w Solcu układa się bardzo dobrze. Kiedy pani dyrektor poprosiła nas o pomoc w organizacji pobytu delegacji z Kanady, oczywiście odpowiedzieliśmy pozytywnie i ponieważ delegacja dysponuje niewielką ilością czasu, więc nie mogliśmy zorganizować takiego może bardziej ciekawego programu, ale zaproponowaliśmy, żeby pojechali do kopalni soli w Kłodawie. I dzisiaj właśnie ten wyjazd się odbędzie.
Panie wójcie, jaki jest udział gminy w konkursie reymontowskim?
To znaczy może bezpośrednio, jeżeli chodzi o konkurs reymontowski, może nie takie bezpośrednie zaangażowanie, to już jest domena pani dyrektor i jej zespołu pedagogicznego. Natomiast wiadomo, każde przedsięwzięcie wymaga jakiegoś aspektu finansowego i wtedy tutaj pani dyrektor ma u mnie zawsze oczywiście pełne poparcie i staram się tutaj włączać. Między innymi sfinansowałem w tym roku, jak gmina sfinansowała przelot laureatki konkursu do Kanady. No i każde jakieś takie przedsięwzięcie, mówię, wymaga jakiegoś zaangażowania finansowego i tutaj jest rola gminy i moja.
Jest pan wójt otwarty na propozycje.
Tak jest dokładnie.
A czy ma pan jakieś pomysły na kolejne rozwijanie właśnie, jeżeli chodzi o kulturę, no, różnych inicjatyw, jeżeli chodzi o pokazywanie gminy na forum nie tylko polskim, ale międzynarodowym?
W tym roku też wyjątkowo udało nam się, bo dziecięce zespoły pieśni i tańca zaprezentować za granicą. Zespół właśnie Solca, dziecięcy zespół pieśni i tańca dwa razy w dwóch, że tak powiem, turach był we Włoszech. Jedna tura też oczywiście zatańczyła na placu Świętego Piotra dla papieża. Nie wiem, czy był tam może aż tak zauważony, ale niemniej jednak taki akcent był. Dzieci miały pobyt kilkunastodniowy zorganizowany we Włoszech przy pomocy Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Organizacji Katolickich. Tutaj pan prezes Hołubicki nam w tym względzie pomógł. Przy częściowym udziale finansowym gminy i częściowym udziale tego stowarzyszenia. Także dzieci z Solca były we Włoszech, dzieci z Lucienia były w Burgundstadt, w naszym miasteczku partnerskim. Tam dały też 4 koncerty na rynku miasta Burgundstadt podczas festiwalu Starego Miasta, gdzie zostały przyjęte z olbrzymim aplauzem. Jeszcze do dzisiaj wspominany, bo delegacja z Burgundstadt niedawno gościła u nas na dożynkach. Naprawdę pamięć o tym występie jest bardzo, bardzo szeroka. I kolejne działania podejmujemy, między innymi dzisiaj też podpisałem taki wniosek, składamy do funduszy unijnych, chcemy zorganizować taką dosyć imprezę z programów unijnych. Mam nadzieję, że przejdzie pozytywną ocenę i uzyskamy dofinansowanie. W zespole Szkoły Podstawowej Gimnazjum w Emilianowie chcemy zrobić taki festiwal pieśni tańca romskiej. To jest plan na przyszły rok.
Czyli ciekawy pomysł, coś innego.
Zobaczymy, jeżeli tylko uzyskamy dofinansowanie, takie przedsięwzięcie też sfinansujemy. Zorganizujemy przede wszystkim. A jestem otwarty na wszystkie zespoły, jakiekolwiek, które coś się w szkole dzieje, co ma promować gminę. Ja to też oczywiście popieram i włączam się wtedy, angażuję się, jeżeli chodzi o ten aspekt finansowy, bo tak jak wspomniałem, to przede wszystkim zawsze wiąże się to z aspektem finansowym.
A jak widać, pomysłów Państwu nie brakuje i także pan wójt będzie miał na pewno o czym rozmyślać i <laughs> pomagać.
Tak jest.
Dziękuję bardzo Państwu za rozmowę. Gościliśmy dzisiaj w Urzędzie Gminy w gabinecie pana wójta Edmunda Zielińskiego.
Panie wójcie, korzystając z tego, że jesteśmy tutaj w tej gminie, chciałam wyrazić panu naszą wielką, wielką wdzięczność za pomoc w zorganizowaniu naszego pobytu tutaj. No jesteśmy, jak już wspomniałam, jesteśmy goszczeni po królewsku. Naprawdę, i to nie jest żadna przesada, tylko to jest po prostu autentyczność. I chciałam dla pana, przywiozłam z Kanady taki drobny upominek. To jest książka wydana przez Fundację Jana Pawła II w Rzymie, zakupiona i współfinansowana przez Fundację Władysława Reymonta i Fundację Jana Pawła II z Toronto. Proszę przyjąć ten od nas skromny upominek.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję.
Na super oczywiście opracowanie tego. Dobrze, dziękuję.
Brawo.
I przekazam zasoby biblioteki naszej. Dziękuję.